Witajcie. Michał Baniecki.
I Michał Kazulo.
Nagrywamy.
Muzyka Legendarna to audycja, którą prowadzimy wespół, zespół, muzyk...
Z nikim, tylko my dwaj. Jak poznaliśmy się?
Tak.
dwa tysiące czternasty.
Tak.
Od tamtej pory jesteśmy nierozłączni.
Jak?
W czwartki.
Cieszymy się, że będziemy przeżywać siedemdziesiąt lat radia. Możemy dużo powiedzieć o tym.
Jesteśmy ogromnym rozdziałem w, tej, w tym radiu.
Tak. Na...
Możecie do nas dzwonić. I do radia też.
Do, tak, to...
Cały dzień, dwadzieścia cztery godziny na dobę.
Tak naprawdę to dzięki wam...
Yy, mamy telefon. Numer to jest siedem
Jeden. A dalej jest na internecie.
trzy.
Czy ważny jest kierunkowy?
Znajdziecie. Zwolni się czasem studio wcześniej i możemy sobie wejść tam, poprzyciskać te guziczki.
Ich jest dużo.
Dużo jest, <laughs> niektóre jeszcze świecą.
<laughs> Znaczy z jednej strony jest dużo, bo ten...
Gdyby porównać to do całej skali guziczków na świecie, no to jest ich mało.
To nie, to jest ziarenko piasku w oceanie, pustyni. No, a co tam u was?
A wiecie, wie...
Bo my tak gadamy, a wy w ogóle.